Siema, jeżeli chcesz wygrać kałacha z sedno zamieszanie w stanie Field Tested za około sześćdziesiąt złotych, wpłać z kodem VRIX na G cztery Skins lub CaseDrop dowody wpłat podsyłać mi wiadomości prywatnej. Każda jeden złoty to jest jeden ticket. Życzę wam powodzenia. Siema.
Cześć, siemaneczko, z tej strony Wiz i witam w kolejnym odcineczku tysiąc siedemset w budżecie. Oczywiście zachęcam was do używania kodu promocyjnego, jakim jest VRIX plus piętnaście, plus pięć procent przy doładowaniu, a na CaseDropie wpisując kodzik VRIX macie plus piętnaście procent, oczywiście są tickety, więc zachęcam do wpłat. Dzisiaj mam tysiąc siedemset złotych i chciałbym otwierać skrzyneczki, które są różowe, ponieważ słyszałem, że mocno oddają i chciałbym sprawdzić to, czy te skrzyneczki, yy, również oddają różowe skrzyneczki, <clears throat> więc sobie z-, przetestujemy i widzimy się. Dobra, tak jak tutaj mówiłem. <clears throat> Dobra. siedemdziesiąt dziewięć złotych, Classic Fade. Zobaczymy, co nam tutaj dropnie. Mm. Zobaczymy, czy to jest plusik? Tak, to jest plusik. To jeszcze jeden raz. Sobie otworzymy i zobaczymy, co nam tutaj dropnie. Mm. I chyba nadal plus. Nie, lekki minus. Ale my, wiecie co, my od razu zrobimy sobie kontrakt. Yy, weźmiemy sobie kontrakt. sto pięćdziesiąt osiem złotych i byśmy sobie od razu zupgrade'owali ten przedmiot za sto trzydzieści złotych. Na jakąś może ładną kostkę. Zobaczymy, ile tu jest do najtańszej kostki. A może takie rękawice, bo są fajne. Damy taką stronę i zobaczymy, czy nam to siądzie. Ej, nie, góra nam siadła. No niestety nic. No co, lecimy kolejną skrzyneczkę. To jest bardziej fioletowe, to nie. To... To, otworzymy. Famasika otworzymy. Raz. O, Jezus, i teraz normalnie. I zobaczymy, co nam tutaj dropi. Oj, chyba lekki minus. Leciutki minus, więc sprzedajemy. Mm. I teraz jedna z droższych skrzyneczek. Glovesy, możemy uznać tak różowe. Czy to nie za bardzo różowe? Chyba fioletowe, dobra, nie uznajemy tego. <clears throat> Więc lecimy w kolejne. Różowe tu też jest, więc sobie Anology otworzymy, siedem złotych za jedną. Otworzymy sobie sp-, o, i jeszcze raz. Lekki minus, dobra. Wyłączam animację. I zobaczymy, co tu jest jeszcze ciekawego. Pinki, bardzo ciekawa skrzyneczka, procentówka fajna. Eee, tylko strasznie jest droga, trzysta pięćdziesiąt siedem złotych za pięć otwarć. I zobaczymy, co nam tutaj dropi. I nam dropi Gali za cztery stówki. Eee, ale jest to niestety minus, więc sprzedajemy najtańsze. I otwieramy jeszcze jeden raz. Tutaj, żebyśmy coś grubego. Oj, kartele dwa, ale to jest chyba minus. Lekki minus. Więc sprzedajemy najtańsze, zostawiamy i lecimy w kolejne skrzyneczki. Dobra, mam plan. Pójdziemy sobie teraz na mm, gadżety. O, gadżety pójdziemy. <clears throat> I sobie zaraz odre-, zrobimy kontrakt. Oj, minus. I jeszcze teraz normalnie.
I zobaczymy, czy da nam się jakąś kostkę zrobić. Coś takiego może za dwa tysiące jakaś ładna kostka. Zobaczymy, co to jest jeszcze ciekawego. Z różowych skrzyneczek. Neon Time. E, dziesięć procent U S P. I krycholewa. Tworzymy sobie krycholewę. Jeden raz. U, ale sypło. Drugi raz. Trzeci raz. Czwarty raz. I piąty raz. Ej, nieźle to oddaje. <clears throat> Nieźle to oddaje. Dobra. Teraz polecimy sobie w coś droższego. Może tu jest? Coś droższego. dziesięć procent knife. Dobra. pięć otworzymy. O, nawet nie otworzymy sobie. <clears throat> To pozwolimy sobie, że otworzymy sobie Take I Loot, nie, Fusiony. Fusion. Fusion też jest taki różowy, więc sobie otworzymy. Raz. Dwa. O! I trzy. I zobaczymy, co tutaj nam dropi ciekawego. Mm, gloczek, ale jakby on był w bardzo dobrym stanie, to byłby plusik. Lekki plusik. Więc teraz polecimy coś grubego od maksymalnych. Znaczymy. I walniemy kontrakt ponad siedemset dziewięćdziesiąt dwa złote i dostajemy Good Knife'a. Może Marlin Fate? Uuu, lekki minus, ale to nie jest aż taki spory minus, bo jest tylko dwadzieścia złotych minusu. Więc ja bym coś takiego zrobił. tysiąc złotych dostajemy glovesy, może jakiś fajny za osiemset. I skontraktujemy sobie takie coś. sto osiemnaście złotych, emeczka. A jeśli ty, widzu, dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu słowo banan, a jedna z osób, tych, których napiszę, może zgarnąć takiego otowego skina, który wam się teraz pokazuje. <clears throat> Dobra. Yy, to co, lecimy w emeczkę taką jeszcze. Może coś takiego. sto trzydzieści pięć złotych, więc dostajemy emeczkę. I tą samą, tylko troszeczkę droższą. A więc teraz dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. I teraz zrobimy coś potężnego, ponieważ damy czterdzieści procent szans i takiego, takiego ładnego digielka na lewą stronę. I czy nam to siądzie? Nie jestem tego pewien, ale myślę, że to siądzie i życzę powodzenia, aby siadło mi to. Niestety. Minus dla nas, ale dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie, że jest ten konkursik. Jak sobie napiszecie słowo banan, to macie szansę zgarnąć <clears throat> skinka, bo wylosuję taką osobę. I dziękuję za obejrzenie odcinka. Do zobaczenia jutro. Cześć, cześć. Yo.